Dobry wieczór, Ewa Tułacz. Witam wszystkich bardzo serdecznie w programie Zagadkowa Noc. Mam nadzieję, że o tak późnej porze jeszcze ktoś przed telewizorem jest. Słuchajcie, będę bardzo szybko przypominać dzisiaj zasady i tłumaczyć, o co chodzi, dlatego że dziś wyjątkowo krótki program. Ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak krótki program miałam okazję poprowadzić, także już przypominam zasady. A o co chodzi? Zastanawiamy się nad słowem sześcioliterowym na literę K. Póki co nie obowiązuje żadna inna zasada, ale te osoby, które być może mają okazję brać udział w rozwiązywaniu zagadek częściej, wiedzą, że kolejna zasada się tam pojawi po drodze przy kolejnych rundach, więc bądźcie czujni. Póki co sześcioliterowe słowo, dowolne słowo na K. Oczywiście chodzi o cenzurowane e, słowo, to wiemy. No i wiemy, że musi to być słowo, które istnieje w słowniku. To co, przypominam zasady, już czekam na pierwszy szybki telefon, pierwsza stówa do wygrania. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone osiemnaście lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Musisz się zgłosić we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem, a wygrywasz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi na antenie. Więcej możesz się dowiedzieć na trzysta sześćdziesiątej szóstej stronie Telegazety Telewizji Polsat. Jeżeli już ktoś ma pomysł, pierwsze słowo, zapraszam serdecznie do studia. Pierwsza stówa do wygrania. Jest tam ktoś jeszcze przed telewizorem? Wiem, że jest kolega Darek, kolega naszego reżysera, więc pozdrawiamy go serdecznie, ale on na pewno nie może wygrać pieniędzy w tym programie. Natomiast wy jak najbardziej, więc jeżeli macie jakiś pomysł, zapraszam serdecznie do studia. Pierwsza stówa czeka. Kto ma pomysł? Kto już wie, jakie sześcioliterowe słowo da się ułożyć? Pamiętajcie, przeliczcie litery i jest pierwszy telefon. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Poproszę o słowo.
Y, Kostka.
Kostka. Dobry pomysł. I wygląda na to, że się wszystko zgadza. Gratuluję panu serdecznie. Stówa dla pana. Nie śpi pan o tej porze. Wow, no cieszę się, że jednak ktoś tam po tej drugiej stronie ekranu jest. No dobrze, to biegniemy dalej. I uwaga, co się tutaj zmieniło? Czekam na kolejne słowo. Również sześcioliterowe, również na literę K, ale uwaga, dochodzi tutaj bardzo ważna zasada. Nie powtarzamy liter w kolumnach, czyli kolejne słowo, na które czekam, to słowo, w którym na drugim miejscu nie może się pojawić litera O, na trzecim S, na czwartym T, na piątym K i na ostatnim odpadła samogłoska A. To mnie troszkę martwi, bo ta samogłoska A na tym ostatnim miejscu w słowach jest dość popularna, więc sporo słów już tutaj pan tym słowem kostka wykluczył, no ale miał pan prawo, tutaj kto pierwszy, ten lepszy.
Akurat pan wpadł najszybciej na propozycję słowa, więc no, być może zastanawia się pan nad kolejnym słowem, a może są już inne osoby, które miały inne słowo i to słowo wciąż pasuje. Sprawdźcie, upewnijcie się i dopiero kiedy jesteście pewni, że macie pasujące słowo, wybierzcie numer telefonu. Pamiętajcie, jedna podstawowa zasada, nie powtarzamy liter w kolumnach. To co, jest już ktoś, kto ma kolejny pomysł? Bo ja mam kolejną stówę do rozdania, a przypominam, że dziś naprawdę wyjątkowo krótki program, więc mam o wiele mniej czasu na to, żeby rozdać wam jak najwięcej pieniędzy. Także to od was zależy, jak szybkie tempo tutaj narzucicie. Stuwa, kolejna stuwa do wygrania, dwie drogi do studia. Gwiazdka siedem trzy zero jeden wybieramy z telefonów komórkowych, a ze stacjonarnych siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. Kto już wie, jak będzie brzmiało kolejne pasujące słowo? I jest ktoś? Dobry wieczór. Jakie to słowo?
Dobry wieczór, kurnik.
Kurnik. Sprawdźmy. No, pasuje, więc nie ma się co śmiać. No, bo... no i proszę spróbować się zastanowić nad kolejnym słowem. Co my tutaj mamy? Na trzecie słowo już czekam, więc dobry refleks. Refleks dopisuję. No i myślę, że gdzieś tam no przynajmniej dwie osoby to już wiem, że przed telewizorem są, więc bardzo mnie to cieszy, że no, nie zostałam o tej porze sama, no bo tego się obawiałam. Trzecie słowo i o co tutaj chodzi? Również sześcioliterowe słowo na K, ale uwaga, koncentrujemy się, bo już po dwie litery było z zaskoczenia. Poproszę o dziesięć chwil. Może faktycznie o tej porze ktoś tam gdzieś delikatnie przysnął przed telewizorem. To jest szansa, żeby się przebudzić i jeżeli udało się po drodze to słowo skojarzyć, to żeby to słowo podać tutaj na antenie. dziesięć chwil, dziesięć szybkich chwil i kończymy tę rundę. Biegnijmy dalej. Słuchajcie, szkoda czasu. Ja was tu muszę jakoś zmobilizować, bo wiem, że o tej porze no, tak łatwo nie jest. Chociaż popatrzcie, trzy rundy już za nami. I to wy narzuciliście to dobre tempo, więc jest szansa, że ktoś sobie poradzi. A słuchajcie, mam dobrą wiadomość od reżyserki. Reżyser mówi, słuchaj, ponieważ naprawdę trudno się zrobiło, trudna runda, a chcemy jak najszybciej tę rundę rozwiązać. Jeżeli w ciągu tych dziesięciu chwil ktoś z was trafi do studia i poda pasujące słowo, wygra, uwaga, okrągły tysiąc złotych. Tak jest. No słuchajcie, to jest o co walczyć. Na pewno warto, tylko próbujcie. Mam nadzieję, że ktoś tam jeszcze jest przed telewizorem, że nie wszyscy poszli spać, bo no, fakt, że do tej pory kilka osób poradziło sobie z poprzednimi rundami, ale nie mam pewności, czy te osoby już przypadkiem nie stwierdziły, że cieszą się wygraną i w zasadzie to mogą już spokojnie iść spać. No mogą, ale jeżeli ktoś chce wygrać tysiąc złotych, to warto jeszcze przed telewizorem chwilkę pozostać. Tysiąc złotych za czwartą rundę. Przejdźmy do kolejnej.
Osiem chwil. No, słuchajcie, mamy coraz mniej e, czasu. Tysiąc złotych. Tysiąc złotych, po które możesz do oddania. Kto ma pomysł? Kto wpadł na to słowo? Kostka, kurnik, klimat. Bardzo dobre propozycje. No właśnie, ale jak tutaj wstawić kolejne słowo? Jakie to może być słowo? No to kogut y, pieje. Myślałam, że może kogut. No ale kogut to po pierwsze za mało liter. Po drugie już tutaj na drugim miejscu o się pojawiło, więc nie mogłoby być. Ha. No tak już próbuję się zasugerować jakimiś podpowiedziami, jakimiś tutaj właśnie dźwiękami. Może sprawią, że przyjdzie jakieś słowo do głowy, o którym wcześniej nie pomyśleliśmy. Mam nadzieję, że wy też jakoś tak próbujecie się zainspirować, no bo tak jak po prostu myślimy o sześcioliterze. Dobrze, ostatnie trzy chwile i żeby się waliło, paliło, muszę usłyszeć odpowiedź. Gotowi? Trzy. Więcej czasu nie będzie. Dwa. Jeden. I... Słuchajcie, ostatni moment. Na trafienie tu do studia. Ktoś dał...